Chcę pogratulować organizatorom tej inicjatywy stworzenia możliwości do uczestniczenia w tej lekturze Pisma Świętego, takiej permanentnej, i stworzenia okazji dla słuchaczy, słuchających, śledzących tę inicjatywę, by wzbudzić w sobie większe zaciekawienie i większą otwartość na Boże Słowo. W moim życiorysie kapłańskim, a mam już za sobą czterdzieści osiem lat, ciągle był we mnie niedosyt i jest niedosyt w naszej strategii duszpasterskiej troski o kontakt z Bożym Słowem. Wprawdzie rozpoczynałem swoją przygodę drogi do kapłaństwa w okresie zakończenia Soboru Watykańskiego drugiego, gdzie była odnowiona liturgia, język polski. Lektura Pisma Świętego stawała się w sugestiach dokumentów Soboru Watykańskiego drugiego bardzo ważnym przesłaniem. Ale wydaje mi się, że w ciągu tego półwiecza niewystarczająco z naszej strony, myślę tutaj o duszpasterzach, wykazaliśmy troski o to, by Księga Pisma Świętego była pokarmem na co dzień dla ludzi wierzących. Stąd też w tym kontekście tego niedosytu tym bardziej doceniam podjętą inicjatywę. Cieszę się, że w naszym mieście Zielonej Górze ona ma miejsce już po raz drugi, jeśli dobrze kojarzę, i życzę wszystkim organizatorom wytrwałości i owocności tej posługi.